Żwaku, żwaku, pamiętasz F M F T? Gdy pisałeś tak mi źle, urwij się choćby zaraz, zabawmy się, bo festiwal już dziś kończy się.
Ale piękna ta sztuka, panie profesorze.
E, młody, tyś nie widział pięknej sztuki. Już ja ci pokażę. Memory? Kwań? Leszek. I wszystko jasne.
Lat, gdy usłyszał o nim świat i swą mocą bawił nas.
Z poezji bram darowano reszty kart, się można było śmiać.
Groteski gwar, nasz festiwal też się wdarł i ja też miałem grać.
Wie gdzie zaczął się, jąka się.
I tłum, a on gadał milion bzdur i już poznał, co to stres.
Było nas trzech, każdy z nas wina krew, ale jeden przyświecał nam cel. Zabawić się na F M F T, taki nasz los.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
E-dziennik Librus. Kacper?
Jestem?
Patryk?
Jestem.
Szymon?
Uciekł.
Bartek?
Jestem.
Okej. Dzisiaj porozmawiamy o fizyce jądrowej.
Panie profesorze, bo ja mam taki problem. Dzisiaj się festiwal zaczyna, tutaj mam zwolnienie i będę musiał wyjść wcześniej.
Ja też muszę iść, nie mam zwolnienia, ale muszę z Kacprem iść, pomóc.
Ktoś jeszcze?
Ja też?
No właśnie, dzień dobry, przepraszam za spóźnienie, właśnie to też mam usprawiedliwienie, też muszę się na festiwal dzisiaj.
Co ja tu... Kogo ja mam tu uczyć? Dla was jest matura najważniejsza, to jest wasze życie. Matura jest najważniejsza!
Ale panie profesorze! Ważne są sztuki, których jeszcze nie znamy!
Pewien mały ktoś, bo miał wielką chęć, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Odnalazł się i tu zaczął grać. Wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważnych jest kilka tych sztuk, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych sztuk, na które czekamy. Ważnych jest kilka tych sztuk, na które czekamy. Ważnych jest kilka tych pięknych, na które czekamy.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Bo nie ma.